Hej! Dziś nagrywamy top 5 żenad mody. I numer 5 to kok dosłownie tutaj, perfidny. Coś tak właśnie. Jak gówno wygląda.
Tak, naprawdę to wygląda jak gówno.
Numer 4.
Leginsy Galaxy. Były fajne, dopóki dosłownie każda dziewczyna ich nie miała. Ja nawet je mam. Ale są okropne. Numer 3.
Białe buty.
Ale nie takie białe buty, że u dziewczyny, tylko białe buty u chłopaków. Szczególnie to...
Białe buty, na przykład takie trampki czy coś.
A czy Air Force'y, czy jakieś tak.
Numer 2. Sandały i skarpety.
Sandały i skarpetki. To dosłownie chyba każdy...
Typowy Polak.
Rozumiem, dziewczynka 3-4 lata, chłopiec 3-4 lata. Ale no bez przesady, no nie koleś 60-letni, nie? Albo 20. No. Numer.
No nie ma!
A, i to piątą żenadą, to pierwszą żenadą mody jest torba z Hello Kitty, którą Maja schowała. Ale nie u dziewczyny. U dziewczyny to jeszcze się jakoś da wytrzymać. U chłopaka. Maja, no pokaż.
No nie!
Bo wezmę tą skrową.
Dobra, ona jest fajna.
Taka torba u chłopaka. U chłopaka, nie u dziewczyny. Tak, ona jest fajna ogólnie, tylko nie u chłopaka. No i dzięki za oglądanie. Mai nie ma. Lajkujcie. <laughs> Subskrybujcie i do następnego filmiku.
Maja oszalała.